W maju 2017 roku po raz pierwszy dołączyłem do Gdańskiego Marszu Równości. Motywowała mnie chęć okazania, że jako prezydent Gdańska winien jestem szacunek i wsparcie każdej gdańszczance i każdemu gdańszczaninowi. Wszystkim tym nieheteroseksualnym współobywatelom, którzy muszą mierzyć się z mową nienawiści i różnymi upokorzeniami. Spotkało mnie z tego powodu wiele przykrych uwag od moich braci w wierze. Przed kościołem świętych Piotra i Pawła na Starym Przedmieściu młody mężczyzna zaczepił mnie słowami: wczoraj z pedałami się szło, a teraz do kościoła. Po chwili tego samego mężczyznę zobaczyłem przy ołtarzu. Służył do mszy. To tylko jeden z wielu przypadków negatywnych reakcji, z jakimi się spotkałem w ostatnim czasie. Po tym, jak wyraziłem swoją solidarność z bliźnimi o innej orientacji seksualnej. Model na rzecz równego traktowania, podobnie jak gdański model integracji imigrantów, wyznacza kierunek społecznych przemian w Polsce. Uczy i otwiera na, wydawałoby się, oczywistą prawdę, że wszyscy ludzie są sobie równi i mają takie same prawa. Już dzisiaj wiele miast w Polsce bacznie przygląda się gdańskim doświadczeniom. Myślę, że nasze miasto, inspirując się dziedzictwem Solidarności, musi odważnie podejmować tematy społeczne, które obecny obóz władzy wyklucza z pola widzenia, a które są kluczowe dla budowy otwartego polskiego społeczeństwa. Pamiętam, jak budowaliśmy model na rzecz równego traktowania. Jak przyjechał prezydent na Wyspę Sobieszewską i budowaliśmy wizję różnorodnego Gdańska. Ona zaczynała się od słów: w Gdańsku różnorodność ludzi jest ceniona. Nasze różnice płci, wieku, orientacji seksualnej są największym naszym potencjałem. Taki był Gdańsk jako wspólnota. O takim Gdańsku pan prezydent z nami wtedy marzył. Oba modele, o których mówi pan prezydent, model na rzecz równego traktowania i model integracji migrantów, wyznaczają nam bardzo konkretne kierunki działań, które prowadzą do realizacji tej wizji, które prowadzą do wizji Gdańska jako miasta praw człowieka i dalej jako Polski, w której powrócą standardy demokratycznego państwa prawa. Wierzę, że zrobimy to razem. Wierzę, że taka Polska jest możliwa.